Mentor, w ogóle masz kierownika, masz mentora. Mentor cały dzień z tobą będzie, znaczy tak mi powiedzieli, w teorii tak. Mentor jeden dzień z tobą w ogóle siedzi, ty go tylko słuchasz, patrzysz, co on robi, może nawet tam da ci coś też spróbować. Później e, resztę dni ty próbujesz. No i jak jesteś tak, wiesz, no to tam są takie rzeczy mechaniczne, że po prostu już później to robisz wszystko z automatu. Ogólnie normalnie my też, że ja się takiej Izy pytałam, szkoliła nas wczoraj. Normalnie się wyciszasz i możesz powiedzieć, kurwa mać, jaki debil, nie?
Boże.
Tylko żeby cię klient, tylko żeby cię klient nie słyszał. I więc y, i, i na razie mi się podoba.
Hej dziewczyny.
Aha, Łukasz.
Siema.
Jak tam?
Dobrze, na razie jeszcze nie zaczęłyśmy grę, tylko gadamy o pracy.
<laughs>
Aha, jebać robotę.
No jebać robotę.
No J G na razie.
J G, J G.
J G. Dam radę, ale jutro, jutro już powiedziałam. Kurwa, gram do oporu. Dwa tygodnie patrzy na mnie wino musujące w lodówce.
<laughs>
I mhm, jutro, jutro się skujemy. No, przynajmniej ja.
Jutro będzie... Oj, dobra. Ja, ja dzisiaj chciałam się właśnie tak napić i tak dalej, bo sobie kupiłam specjalnie piwka, ale chyba sobie w takim razie też zostawię na jutro.
Mhm.
To sobie razem będziemy pić.
Tak, zróbmy to, proszę.
Grałaś w ten szybki? Teraz wszyscy grają w ten szybki, co y, mecz trwa normalnie pięć minut.
Yy, nie. <laughs> Nie grałam.
No, no to zagrasz. Dosłownie e, będziesz miała tak, na starcie sobie gramy. Mój Hubert pokochał ten tryb, wiedziałam, że mu się spodoba.
No.
E, losują się medale. W tym trybie są wszystkie bronie, wszystkie specjalne medale, jakie tylko istniały w grze. Od początku. I jak zaczynamy rundę, to my już na starcie losujemy sobie medal.
O! O!
Tak, i jest jakiś przypisany, załóżmy jakaś super szybkość, czy tam właśnie niewidzialność, czy coś, to to normalnie losujesz teraz.
No.
I z tym medalem sobie grasz do końca gry. W międzyczasie możesz zdobywać inne medale, bo na przykład spadają z nieba, bronie wszystkie jakieś sobie bierzesz. I ogólnie jest tak, że ta mapa jest mikro, gra tylko trzydziestu graczy i się napierdalamy jak w C S-ie. Nie?
Kurde. Dobra, dobra.
Zajebiste, więc to zagramy.
Próbujemy. No. Ja też jak gram z moim, to najczęściej on zgarnia wszystkie kile. To tylko dlatego, że ja mu oddaję, żeby mu nie było głupio.
Wszystko. Też mi się tak wydaje. I ja, znaczy ja też by nie było mi przykro, żeby było, że...
No właśnie, no.
<laughs> No, Fortnite'a.
<laughs> Dobra.
Bo też jesteś Sabrisiu.
Tak! Zauważyłaś!
Dobra, no to jest, to jest Blitz Royal? Kurwa, już leży. Jak to się odjebało?
<laughs> A ja rzucam w nich jakimś czarną kulą.
To jest teleport. To było tylko testowe.
Coś!
Im więcej e, zabijesz ludzi, tym e, z dupy zaczną ci wypadać takie różne bronie.
Dobra. Ej, ja skoczyłam i byłam niewidzialna.
Aha, to właśnie mamy taki medal teraz.
<gasps> Dobra. Jezu, mam fioletową broń, jak super.
Chyba teraz akurat nam tak autobus leciał, że nie dało się w te takie najlepsze miejscówki, żeby się na spokojnie ukryć trochę.
O kurde! O ja się, no.
No i żeby na spokojnie się trochę ukryć i, i rozeznać w tej grze, tylko od razu napierdalanka. No ja właśnie dostałam od razu w pierdol.
Halo, halo.
Niewidzialność.
Halo, halo.
No co tam?
Pani Kluska, jest cztery po północy.
No, ale bo my dopiero zaczęliśmy grać.
My dopiero zaczęłyśmy grać.
Mhm. No najlepiej, wyjebać się na kolegów.
<laughs>
<laughs>
Ja rozumiem, ja rozumiem, na lotera, bo go to jebać, ale mnie?
Oj tam, oj tam. Bo wiesz, ja dopiero pracuję dosłownie cztery dni i to tylko tak fajnie brzmi, a może być taka chujnia, że chuj. A co jutro pijesz?
Ja jutro piję dalej moje garaże mojito, bo już na nic więcej mnie nie stać, bo jesteśmy przed wypłatą i teraz tylko modlić się, że siódmego dostaniemy wypłatę.
O.
Lotor to chuj.
Jakoś tak w głowie.
Co?
I nie chce mi sprzedać butów.
O.
A to chuj.
O. Jezus, beczkę, beczkę, chcę beczkę.
Już sobie przejmę. Mam dwie beczki, trzy beczki. Chcesz?
Ej, nie, to znaczy ja już sobie wzięłam tamtą, tylko muszę wrócić i... O. Nie, to nie chciałam tego. O, tak. Tka.
Mhm.
Oj, widzę jednego ziomeczka, tam leci.
Jak teraz zobaczysz na statystyki, to wszyscy w to grają.
No ale dużo właśnie widzę, że...
Normalnie zero budowania i budowanie to jest y, mniej więcej tyle samo osób, tak sto trzydzieści y, tysięcy, a tutaj jest prawie dwieście. O tej godzinie, nie? Jak wejdziesz sobie po południu, to to jest prawie trzysta. Na przykład, o, tu jest taki jakiś beach, ale ktoś mi zajebał.
Uważaj.
O nie.
Jezus, ile to bije!
No chujowe zrobili ogólnie. Ja się spodziewałam, że będzie chujowe, ale że nie aż tak. Oni pomieszali wszystkie w ogóle postacie z różnych sezonów i jeszcze do tego wpieprzyli jakieś takie swoje widzimisię.
No ja też. Kurde. No.
O! Mam nadzieję, że na tych twoich streamach mogę przeklinać, bo to, to, to y, może mi się nasilić w tych y, tygodniach, zwłaszcza pierwszych.
Ale ja mam super. Możesz, możesz. Tak, możesz.
I jak czarną maskę miał, był rozebrany i kwiczał jak świnia, bo wszyscy na niego mówią knur i myślą, że to będzie takie śmieszne.
Okej, gdzie ty? Tam jesteś.
Za tobą. I ty?
To jest egzotyk.
Dobra, już.
Dobrze.
Coraz lepiej nam idzie. Uciekaj!
Ne!
Kurwa, drugie miejsce, ale drugie!
Dobrze jest.
Ja pierdolę, jak mi się jutro nie chce iść. Prawda.
O, dobra.
Kurwa, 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 kurwa.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Kurwa, może się uda? Ty, udało się.
Nie, nie gadaj. <laughs>
Ty, czemu ty nie wstajesz? Jest zero zero.
O, teraz.
O.
Nie biegnie!
Boty.
A, znowu.
Kurwa, nie mam amunicji. Tym. Ja pierdolę.
Aj. Dobra.
Nie wiem, co to było, ale prawie się udało.
Ale było fajnie. I tak było, by, byłyśmy blisko wygranej, jakby nie patrzeć, bo mało osób zostało.
Tak, ale tak autentycznie, jakby ktoś mi tak z dupy to pokazał, to bym nie wiedziała, co to jest.